To sobie założę, żeby nie było. Na lewo, na, no, nie wiem, na którą się to zakłada, ale a tu.
Różańce, a to jest misyjne. <laughs> Tam, gdzie zegarek.
Dobra. Witajcie, szczęść Boże. Franku, chcę Tobie i Państwu opowiedzieć o najnowszym wydaniu Misyjnych Dróg. O, tutaj jest u góry okładka. I to wydanie mówi o, mis- o rodzinach, które wyjechały na misję.
Na misję. Moja rodzina też była na misjach. Mój wujek i ciocia razem z dwójką dzieci pojechali do Afryki po to, żeby medycznie pomagać otwierać mały szpital. I rok spędzili wspólnie w Afryce. I to jest ważne, żeby pamiętać, że to są nie tylko księża, nie tylko siostry zakonne, nie tylko ojcowie, ale również rodziny, które doświadczają misji. I to doświadczenie misyjne jest piękne na pewno dla ludzi Afryki, ale też dla rodzin.
Mhm. I chcę powiedzieć, bo to było dla mnie odkrycie, że naprawdę sporo rodzin z Polski rzuca swój świat bezpieczny, pracę, znajomych, szkoły, najczęściej oczywiście po konsultacji z dziećmi, pakują się i jadą głosić Ewangelię. Myślę, że to takie świadectwo jest bardzo poruszające, dlatego zachęcam, weźcie do, do ręki misyjne drogi i przeczytajcie o nich. Oni mówią sami o sobie.
Ja zawsze lubiłem te momenty, kiedy te rodziny właśnie z misji wracają i opowiadają to o tym doświadczeniu u nas w Polsce, w parafiach, na różnych wydarzeniach. Teraz opowiedzą o tym w misyjnych drogach, dlatego chwyćmy do ręki gazetę i przeczytajmy te świadectwa.